W niedzielę 22 września w Augustowie przy pomniku upamiętniającym 31. Pułk Strzelców Kaniowskich odbyła się uroczystość patriotyczna.
Września temperatury sięgały 30 stopni Celsjusza, niebo było bezchmurne, co dawało
Wszystko w związku z dwudniowym, 10. już marszem szlakiem bojowym 31. Pułku Strzelców Kaniowskich w powiecie kozienickim, odbywającym się pod hasłem Oddajemy hołd żołnierzom Wojska Polskiego oraz mieszkańcom powiatu kozienickiego poległym podczas II wojny światowej. 21 września rozpoczęto dwudniowy marsz z udziałem członków Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych, przedstawicieli Stowarzyszenia Strzelcy Kaniowscy i Grupy Rekonstrukcji Historycznej Strzelcy imienia 31. Pułku Strzelców Kaniowskich z Mszczonowa. W marszu uczestniczyli też uczniowie kozienickich szkół podstawowych nr 1 i 3, Przydworzyc, Augustowa, uczniowie i członkowie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej z OSP w Woli Chodkowskiej. Piechurzy wyruszyli w sobotę z Augustowa przez Matyldzin, Budy Augustowskie, Cycylówkę Głowaczowską, Ignacówkę Grabnowolską, odwiedzając po drodze miejsca pamięci. Następnie przez Studzianki i Chodków dotarli do Woli Chodkowskiej. Drugiego dnia uczestnicy marszu przeszli przez Łaszówkę, Adamów, Cztery Kopce, docierając traktem królewskim przed pomnik 31. Pułku Strzelców Kaniowskich w Augustowie. Tu wszystkich powitał przedstawiciel Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Krzysztof Zając.
Samorządu Powiatu Kozienickiego oraz Gminy Kozienice, Nadleśnictwa Kowiesy, Nadleśnictwa Kozienice.
Po odśpiewaniu hymnu i po modlitwie odmówionej przez proboszcza parafii w Stanisławicach księdza Rafała Kopacza głos zabrali zaproszeni goście.
Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam.
Tło historyczne wydarzeń sprzed 80 lat przedstawił profesor Marek Wierzbicki z delegatury IPN w Radomiu.
Polski i Polaków w tamtych czasach i czego bohaterstwa. Pomniku stulecia niepodległości naszej ojczyzny powinien być historyczny.
Głos zabrali też radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego Tomasz Śmietanka, przewodniczący Rady Gminy Pionki Dariusz Gonciarz
Rzeczywiście w tym miejscu 80 lat.
Ale rzeczywiście inicjatywa powstania tego pomnika.
oraz sołtys Augustowa Konrad Fila. Zgromadzeni wysłuchali również listu od starosty powiatu kozienickiego odczytanego przez Grzegorza Maciejczyka i poznali Wita Rubę, współtwórcę pomnika w Augustowie i stojącego obok krzyża. Po przemówieniach kwiaty przed pomnikiem złożyli i znicze zapalili radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego, delegacja starosty powiatu kozienickiego, delegacja burmistrza gminy Kozienice, przedstawiciele Rady Gminy Pionki, delegacja Nadleśnictwa Kozienice, przedstawicielki Kozienickiego Parku Krajobrazowego, przedstawiciele sołectw Stanisławice i Augustów, delegacja Publicznej Szkoły Podstawowej w Augustowie, a także Kozienickie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych wraz ze Stowarzyszeniem Historycznym Strzelcy Kaniowscy i Grupą Rekonstrukcji Historycznej imienia 31. Pułku Strzelców Kaniowskich. Uroczystość zakończono występem półbożanek z Augustowa, które wykonały pieśni patriotyczne. Dla zgromadzonych przygotowano też krótką inscenizację historyczną ukazującą ostatnie walki 31.
Odznaczonych medalem
Pułku Strzelców Kaniowskich w okolicy Kozienic i Augustowa. Poza wymienionymi udział w uroczystości wzięli też przedstawiciele pierwszej pionkowskiej drużyny harcerzy Czarna Jedynka imienia Józefa Piłsudskiego oraz Poczty Sztandarowe OSP ze Stanisławic i PSP w Augustowie.
Też witam serdecznie bardzo.
10. edycja Marszu Szlakiem Bojowym 31. Pułku Strzelców Kaniowskich w powiecie kozienickim została dofinansowana ze środków gminy Kozienice oraz powiatu kozienickiego w ramach otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych. Patronat honorowy nad przedsięwzięciem objęli starosta powiatu kozienickiego Andrzej Jung i burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Organizatorami i partnerami wydarzenia byli Kozienickie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych, Stowarzyszenie Historyczne Strzelcy Kaniowscy, Grupa Rekonstrukcji Historycznej imienia 31. Pułku Strzelców Kaniowskich z Mszczonowa, Starostwo i Gmina Kozienice, a także Nadleśnictwa Dobieszyn i Kozienice, Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Stefana Czarnieckiego w Woli Chodkowskiej, Sołectwo Augustów oraz OSP ze Stanisławic i Czarnej.